Dzisiaj zrobimy odbitkę w najbardziej malarskiej technice fotograficznej ze wszystkich. Zapraszam Was na gumę dwuchromianową. Mało kto wie, że jeden z ojców fotografii, któremu zawdzięczamy między innymi technikę gumy dwuchromianowej, od lat wygrywa też w rankingu na najbardziej odjechane nazwisko w historii fotografii. Mungo Ponton, bo o nim mowa, był szkockim wynalazcą, który już w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku odkrył światłoczułe właściwości dwuchromianu potasu, a swój proces nazwał, uwaga, pontonotypią. Gumę szczególnie upodobali sobie piktorialiści, bo pozwala ona na indywidualną ingerencję artysty w każdą wykonaną odbitkę. To właśnie ich starania spowodowały, że fotografia została oficjalnie uznana za sztukę. W sklepach plastycznych można również kupić gumę arabską w kryształkach bądź sproszkowaną. I ja w taką właśnie się zaopatrzyłam. Oprócz gumy potrzebujemy kwasu salicylowego, którym zakonserwujemy roztwór. Kwas salicylowy działa drażniąco na skórę i oczy, a w dużych ilościach działa toksycznie. Lepiej więc pracować w rękawiczkach nitrylowych i goglach. Potrzebny jest też słoik, w którym rozpuścimy gumę oraz wodę destylowaną bądź demineralizowaną. W ciepłej wodzie guma lepiej się rozpuszcza, zatem do zlewki umieszczonej w większym naczyniu nalewam dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody, a do większego naczynia nalewam wrzątku. W ten sposób ogrzeję wodę destylowaną. Do słoika nasypuję około stu gramów gumy,
Wish to leave something special. Let 'em talk, as long as my name is on their lips. Call me
po czym dolewam ogrzaną wodę destylowaną i mieszam.
Why is it hard on my own though?
Staram się przy tym, żeby było jak najmniej zbrylonych kawałków.
Why must the curtains come down? Soften us now. Why is it hard on my own?
Następnie dodaję solidną szczyptę kwasu salicylowego i całość porządnie mieszam.
Why am I not like her? A bit more so, so. Why must the curtains come down? Why must the curtains come down?
Tak przygotowaną gumę arabską przykrywam folią i zakręcam. Dzięki folii guma nie zaklei mi wieczka, jeśli przypadkiem dostanie się na gwint.
Be someone
Jeszcze raz mieszam i odstawiam do całkowitego rozpuszczenia. Po kilku dniach guma całkowicie się rozpuści. Teraz trzeba ją przefiltrować, żeby pozbyć się kawałków drewna, roślin czy owadów oraz wszystkiego, co się nie rozpuściło. Potrzebny będzie lejek, czysty słoik oraz filtr. Ja używam brązowych filtrów do kawy do ekspresu przelewowego. Dzięki temu filtrowanie wprawdzie będzie trwało dłużej i kilka razy w trakcie będę musiała zmienić filtr, ale w ten sposób wystarczy przefiltrować jeden raz. Filtrowanie przez bawełniany gazik idzie wprawdzie szybciej, ale wtedy trzeba powtórzyć to kilka razy. W międzyczasie możemy zająć się przygotowaniem roztworu dwuchromianu, którym uczulimy gumę. Możecie użyć dwuchromianu amonu albo dwuchromianu potasu. Ja mam ten drugi, ale dla odbitki nie ma to znaczenia. Jest to związek chemiczny, którego działanie jest kancerogenne i mutagenne, dlatego przygotowując ten roztwór należy bezwzględnie zachować środki ostrożności i pracować w rękawiczkach nitrylowych, goglach i odpowiedniej masce przeciwpyłowej. Potrzebna też będzie woda destylowana albo demineralizowana, zlewka, w której wszystko przygotujemy, butelka z brązowego szkła, w której będziemy przechowywać gotowy roztwór i waga jubilerska. Potrzebujemy roztwór nasycony dwuchromianu potasu, co jest równoznaczne z trzynastoma procentami nasycenia. Odmierzam więc trzynaście gramów do zlewki. Nie szkodzi, jeśli odmierzycie trochę więcej, nadmiar po prostu się nie rozpuści w wodzie. Następnie dolewam wody do stu mililitrów.
Soften is now. Why is it hard on my own?
Po wymieszaniu roztwór jest już światłoczuły. Przechowuję go więc w brązowej butelce. Jego trwałość jest nieograniczona.
Why must the curtains come down? Why must the curtains come down?
W tym filmie pokażę Wam, jak zrobić jedną barwną gumę dwuchromianową. Potrzebne będą nasze wcześniej przygotowane składniki, czyli roztwory gumy arabskiej i dwuchromianu potasu oraz pigment albo farba akwarelowa. Wlewam do małej zlewki pięć mililitrów gumy arabskiej.
Me misty, mysterious, mysterious.
Do tego dodaję jeden do dwóch centymetrów farby akwarelowej wyciśniętej bezpośrednio z tubki. Dobór odpowiedniej farby oszczędzi Wam wiele frustracji podczas robienia odbitek. U mnie najlepiej zadziałały farby akwarelowe Winsor and Newton Professional. Ale jeśli Wy znacie jakiejś innej firmy, z którymi odnosicie sukcesy, to podzielcie się proszę tą wiedzą w komentarzach pod filmem. Chętnie poznam jakąś alternatywę. Ja wybrałam czarną farbę, ale Wy możecie spróbować z dowolnym kolorem. I dokładnie mieszam do całkowitego połączenia z gumą.
Soften is now.
Następnie dodaję pięć mililitrów roztworu dwuchromianu potasu i ponownie mieszam do całkowitego połączenia. Nasza światłoczuła emulsja jest gotowa. My robimy jednowarstwową gumę, więc wcześniejsze hartowanie, żelatynowanie i garbowanie papieru nie będzie konieczne. Jeśli jednak jesteście ciekawi, jak przygotować papier do gumy wielowarstwowej, to na tym kanale też znajdziecie taki film. Arkusz papieru przymocowuję do stolnicy, następnie wylewam na środek średniej wielkości kleks emulsji i rozprowadzam ją na papierze pędzlem równoległymi ruchami wzdłuż i wszerz włókien papieru. Już na tym etapie macie możliwość wpływania na wygląd waszego obrazu poprzez mniej lub bardziej równomierne położenie emulsji. Ja używam miękkiego pędzla z włosia kuny, ale można też użyć twardego pędzla, pędzla gąbkowego do toppingu, wałka czy rozpylić emulsję na papier. Możliwości jest naprawdę wiele. W momencie, gdy pędzel zaczyna się kleić do papieru, kończę nakładanie emulsji i wieszam papier do wyschnięcia w ciemnym i ciepłym miejscu. Po kilku godzinach papier jest już całkowicie suchy, mogę więc przystąpić do naświetlania odbitki. Za kopioramę posłuży mi zwykła antyrama, do której pleców przyklejam papier pokryty emulsją gumową i na nim emulsją do emulsji kładę negatyw. Tym razem użyję negatywu wydrukowanego na folii do drukarek atramentowych ze zdjęcia, które dawno temu zrobiłam smartfonem. Oczywiście, negatyw jest czarno-biały. Całość przykrywam szkłem i spinam klipsami do papieru. Tak przygotowaną odbitkę w antyramie naświetlam światłem U V przez kilka, kilkanaście minut. Może to być światło słoneczne albo naświetlarka U V. Czas naświetlania zależy od wielu czynników, takich jak chłonność papieru, kolor i ilość użytej farby, no i oczywiście gęstość negatywu i ilość promieni U V w świetle. Pozostaje więc metoda prób i błędów poparta doświadczeniem. By wywołać zdjęcie, do kuwety wlewam dość ciepłą wodę z kranu i wkładam do niej naświetloną odbitkę emulsją do dołu i tak ją pozostawiam. Po pewnym czasie, powiedzmy po dwudziestu, czterdziestu czy więcej minutach, nienaświetlone miejsca powinny zacząć się wypłukiwać, woda będzie miała kolor użytej farby wymieszany z żółtym odcieniem dwuchromianu potasu. Gdy stwierdzimy, że obraz jest już całkiem dobrze widoczny, możemy odwrócić odbitkę emulsją do góry i wymienić wodę. Wlewając nową wodę do kuwety, możemy kierować jej strumień tak, żeby bardziej wypłukać poszczególne partie obrazu. Możemy pozostawić ją na jeszcze dłuższy czas w bezruchu, by obraz jeszcze bardziej się wywołał, albo wreszcie możemy użyć narzędzia takiego jak gąbka czy pędzel, by usunąć farbę z konkretnych partii.
W tym zdjęciu chciałabym, żeby pierwszy plan miał więcej szczegółów. Delikatnie usuwam więc pędzelkiem emulsję, odsłaniając szczegóły obrazu. To autor decyduje, kiedy odbitka jest już skończona. Właśnie dlatego piktorialiści tak bardzo pokochali tą technikę. Kiedy jesteśmy zadowoleni z efektu, odbitkę można wyjąć z kuwety i powiesić do wysuszenia. Żadne dalsze utrwalanie czy płukanie nie będzie konieczne. Tak wygląda nasze dzisiejsze zdjęcie. Subskrybujcie ten kanał, bo niedługo nowe filmy o kolejnych technikach, a jeśli chcecie jeszcze więcej fotoalchemicznej wiedzy, to dołączcie do grona fotoalchemików. Jak to zrobić? Znajdziecie w linku w opisie do tego filmu. A tymczasem w następnym filmie razem przygotujemy arystotypię, czyli papier fotograficzny, który był najdłużej, bo przez aż sto dwadzieścia pięć lat komercyjnie produkowanym papierem fotograficznym. Do zobaczenia!